Jeśli wsłuchać się w to, co mówią użytkownicy i testerzy, łatwo można skompletować listę cech i funkcji, które powinien mieć dobry smartfon budżetowy. Infinix skompletował ją, a potem potraktował jako instrukcję dla projektantów. Cześć, tu Kostek Młynarczyk. Dziś mam tu ze sobą wynik tego projektowania. Smartfon Infinix Note trzydzieści Pro. I zaraz Wam opowiem, jak to wyszło w praniu. Jest dobrze, źle czy brzydko? Czego by smartfon nie miał, po pierwsze musi wyglądać tak, żeby użytkownik nie musiał się wstydzić, wyciągając go z kieszeni. W przypadku Infinixa Note trzydzieści Pro nie ma z tym najmniejszego problemu. Nie tylko nie ma powodów do wstydu, ale wręcz można by się tym telefonem chwalić. Przynajmniej w testowanej przeze mnie wersji z brokatowo-kameleonowymi pleckami, które zmieniają kolor w zależności od padającego na nie światła. Niebieski, żółty, pomarańczowy? Tak. Sam brokat by nie wystarczył, ale też i Infinix na nim nie poprzestał. Cała bryła ma prostą, geometryczną formę, powtórzoną przez wyspę aparatów, a tekstury ramki, plecków i obramowania wyspy oraz samej wyspy tworzą przekładaniec. Błyszczące, matowe, błyszczące, matowe. Może się to podobać albo nie, ale widać, że to smartfon z pomysłem na siebie. Plus. Dobrze wygląda też ekran. Ma sześć i sześćdziesiąt siedem setnych cala po przekątnej i wykorzystuje matrycę AMOLED L T P O, której zmienna częstotliwość odświeżania może sięgać stu dwudziestu herców. Płynność obrazu przy szybkim ruchu zapewniona. Dobrze jest też, jeśli chodzi o jasność, która dochodzi do dziewięciuset nitów. Właśnie, co do płynności, to interfejs też jest przyjemnie płynny. Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć nie jest może jakimś supermocarzem i do gier bym go nie polecał, ale przy wszystkich codziennych zadaniach w parze z ośmioma gigabajtami pamięci RAM spokojnie daje radę. Używanie jest bezproblemowe. Kolejna rzecz. Znacie tę mantrę recenzentów i użytkowników. Gdzie złącze audio trzy i pół milimetra? Gdzie gniazdo karty pamięci? Gdzie radio F M? Wreszcie, gdzie głośniki stereo? No więc mogę sam sobie odpowiedzieć. Tutaj, w Infinixie Note trzydzieści Pro. Tak, wszystkie. Co więcej, gniazdo kart microSD jest, uwaga, uwaga, niezależne od obecnego także Dual SIM-a.
Wow, tu ktoś naprawdę się stara, więc zdecydowanie plus. Na plus zasługuje też dodawana przez Infinixa aplikacja Phone Master, która w jednym miejscu skupia praktycznie wszystkie potrzebne i pożyteczne opcje pozwalające zarządzać wydajnością, prywatnością i bezpieczeństwem. I trzeba powiedzieć, że kwestie bezpieczeństwa są tu zadbane całkiem solidnie. Tak, podoba mi się to. Następna dobra cecha to wszystko, co dotyczy prądu. Infinix Note trzydzieści Pro ma pojemną baterię pięć tysięcy miliamperogodzin, która daje mu całkiem niezły czas pracy na baterii, ale to co ważniejsze, to fakt, że telefon obsługuje ładowanie z mocą sześćdziesięciu ośmiu watów z dołączonej w zestawie ładowarki, a także, co naprawdę zasługuje na podkreślenie, ładowanie bezprzewodowe z ładowaniem zwrotnym. I na koniec bardzo sympatyczny drobiazg. W pudełku znajdziemy zaskakująco dobrej jakości etui oraz szkło ochronne na ekran. Zdecydowanie doceniam. Ramka telefonu jest plastikowa, chociaż bardzo dobrze naśladuje metal. Ale to mi nie przeszkadza. Przeszkadza mi to, jak zbiera odciski palców i jak paskudnie wygląda, kiedy już je zbierze. Mam też za złe to, jak wygląda zestaw aparatów. Jest aparat główny, sto osiem megapikseli, czujnik głębi i aparat makro. Makro? Najmniej przydatny, najrzadziej wykorzystywany rodzaj aparatu. Nie mógłby to być aparat z obiektywem ultraszerokokątnym? Minus. Co to jest Always On Display? Nazwa mówi wszystko. Taki tryb wyświetlacza, w którym na ekranie cały czas wyświetlane są jakieś ważne informacje, na przykład godzina, nie? Ale, jak się okazuje, nie dla wszystkich jest to jasne. Infinix dokonał innowacyjnej interpretacji tego terminu i w jego Note trzydzieści Pro Always On Display nie jest Always On. Włącza się tylko jak się go dotknie. Kiedy próbujesz zrobić telefon, który będzie niedrogi, ale zarazem dobrze trafi w potrzeby użytkowników, musisz równoważyć szereg różnych cech. Wygląd, wydajność, wyposażenie i cenę. Jeśli coś zrobisz źle, zepsujesz wszystko. Jeśli zrobisz wszystko dobrze, cóż, wyjdzie ci Infinix Note trzydzieści Pro. Smartfon, który w niczym nie jest najlepszy, ale we wszystkim jest dobry. Dobra robota.